Witam Was serdecznie, z tej strony Krzysztof. Ostatnio widzieliśmy się w mieście Elbląg, gdzie przeprowadziłem dla Was sondę uliczną. I chcę bardzo podziękować za duże zainteresowanie tym materiałem i odwiedziny mojego kanału. A dziś wspólnie odwiedzimy drugi etap przekopu Mierzei Wiślanej. W tym filmie będę korzystał z materiałów prasowych firmy Budimex, generalnego wykonawcy tej części inwestycji. Zapraszam do oglądania. Zobaczymy razem, co tu do tej pory zrobiono. Pokażę Wam w przekroju cały odcinek budowy, rozpoczynając od strony Elbląga, kończąc na Zalewie Wiślanym. Zanim zaczniemy na dobre, wrócę jeszcze na chwilę do sondy ulicznej. Widzę po zainteresowaniu, że taka formuła materiału Wam odpowiada, więc wrzucajcie proszę propozycje pytań do kolejnej sondy. W ten sposób współtworzymy ten kanał razem. A w tej chwili wchodzimy właśnie w obszar rozpoczynających się prac od strony Elbląga na rzece Elbląg. Dla porządku przypomnę, że umowa między inwestorem, Urzędem Morskim w Gdyni, a wykonawcą firmą Budimex S.A. została podpisana w kwietniu ubiegłego roku. Wartość kontraktu wynosi ponad 574 miliony złotych, a czas przewidywany na jego realizację to 24 miesiące. Ten etap inwestycji pozwoli przebudować tor wodny na rzece Elbląg na odcinku około 10 km. Jak również powstanie most obrotowy nad rzeką Elbląg w miejscowości Nowakowo. Dla przypomnienia, pierwszy etap budowy kanału żeglugowego przez Mierzeję Wiślaną rozpoczął się w październiku 2019 roku. Wedle generalnego wykonawcy i inwestora budowa przebiegała zgodnie z harmonogramem, a oddanie tej części inwestycji ma nastąpić 17 września 2022 roku. Po pierwszym i drugim etapie nastąpi jeszcze etap trzeci, spinający całą inwestycję. To roboty pogłębiarskie na Zalewie Wiślanym i rzece Elbląg. Całkowita długość nowej drogi wodnej z Zatoki Gdańskiej przez Zalew Wiślany do Elbląga to blisko 23 km, z czego około 2,5 km stanowi odcinek, na który złożą się śluza i port zewnętrzny oraz stanowisko postojowe. Kanał i cały tor wodny będą miały 5 metrów głębokości. Strzałkami pokazuję Wam szerokość rzeki, gdzie zagłębione są larseny po obu jej brzegach. Zaawansowanie prac na tym kontrakcie wynosi obecnie około 50%. Na budowie pracuje tutaj około 200 pracowników i 20 jednostek pływających. Aktualnie w ramach inwestycji wykonawca drugiego etapu wykonuje roboty hydrotechniczne, takie jak pogrążanie ścianek szczelnych oraz roboty żelbetowe.
W tej chwili przede wszystkim realizowane są roboty kafarowe. Firma ma zrealizowane 80% pogrążania grodzic, a także ponad połowę mikropali i kleszczy kotwiących tę konstrukcję. Budimex ma tutaj 5 zespołów do pogrążania grodzic oraz 5 zespołów pogrążających mikropale. Planujemy ukończyć pogrążanie grodzic we wrześniu lub październiku. W sierpniu kończymy podpory obiektu mostowego i rozpoczynamy montaż konstrukcji stalowej. Natomiast w październiku rozpoczynamy roboty drogowe, które też planujemy zakończyć w znacznej części już w tym roku. Mówił Grzegorz Małasiewicz, dyrektor do spraw hydrotechniki rejonu Budimex S.A. A my w międzyczasie zbliżyliśmy się już w naszej podróży do miejscowości Nowakowo, w miejsce, w którym będzie budowany około 103-metrowy most obrotowy. Elementem bardzo ściśle związanym z drugim etapem jest droga powiatowa oraz właśnie ten most w Nowakowie, który jest budowany jako nowa przeprawa. W tej chwili poza obszarem budowy, w miejscu prefabrykacji wykonywana jest konstrukcja stalowa. Na miejscu za to wykonane są konstrukcje żelbetowe wszystkich podpór. Właśnie trwają roboty wykończeniowe związane z tymiż podporami. A my zaraz to wszystko dokładnie obejrzymy z lotu ptaka. To właśnie jedna z dwóch podpór dla konstrukcji mostu. A teraz można powiedzieć, że zbliżamy się do serca mostu. Na tej konstrukcji będzie się obracał cały most. Jest tu już zamontowane urządzenie, które będzie obracało całym tym długim ramieniem. Tu widzicie drugą podporę od strony północnej. Nadlatujemy nad przyczółek mostu, który został tu wykonany jako pierwszy. A tu kolejny przyczółek po drugiej stronie rzeki.
Jak widać, rozpoczęto również budowę infrastruktury drogowej z dojazdem do mostu tak od strony lądu, jak i od strony Wyspy Nowakowskiej. A my przeniesiemy się już na dalsze odcinki budowy, zahaczając o most pontonowy. Ten most działa tutaj od końcówki lat 70. Wtedy właśnie zastąpił przeprawę promową. I radzi sobie dzielnie po dzień dzisiejszy. Niestety jest zbyt podatny na warunki atmosferyczne, czy to na zbyt niską wodę, gdy musi być zamknięty, czy na tak zwaną cofkę, wtedy woda się unosi i również most nie może funkcjonować. Nie mówiąc już o płynnym ruchu między samochodami a statkami. Spod mostu przeniesiemy się teraz dalej w stronę Zalewu Wiślanego. Widok na belkę wykańczającą ścianki larsenów w różnym stopniu zaawansowania robót. Po zakończeniu wszystkich trzech etapów droga wodna łącząca Zalew Wiślany z Zatoką Gdańską umożliwi wpływanie do portu w Elblągu jednostek o długości do 100 metrów, 20 metrów szerokości oraz zanurzeniu do 4,5 metra. Głównym zadaniem tej inwestycji jest ożywienie województwa warmińsko-mazurskiego, w szczególności portu w Elblągu. Nowe rozwiązanie infrastrukturalne ma być motorem rozwoju gospodarczego całego regionu. Budowa nowej drogi wodnej stworzy szansę na rozwój gospodarczy wszystkich portów Zalewu Wiślanego, a także znacząco skróci dotychczasową drogę przez Cieśninę Piławską o prawie 100 km. Na dziś dziękuję już Wam za uwagę. Przed Wami jeszcze część lotu nad rzeką Elbląg z wylotem na Zalew Wiślany. Zapraszam Was jak zwykle do dyskusji w komentarzach. Do zobaczenia!